Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Kwadrans ze Słowem Bożym. Dzisiaj święto świętej Brygidy, zakonnicy, patronki Europy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź, oświecaj umysł, obdarzaj nas swoimi potrzebnymi darami do dobrego rozumienia słowa, której nam dzisiaj dajesz. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. <clears throat> Bracia, ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Psalm szesnasty. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim, Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Aklamacja. Wytrwajcie w mojej miłości, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w innym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie, i zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeśli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poprosicie o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Pierwsze czytanie z listu do Galatów. Dla mnie taki bardzo osobisty tekst, ponieważ ten tekst wybrałem jako tekst na obrazek prymicyjny. Kto nie wie, to powiem, że kiedy właśnie ksiądz przygotowuje się do święceń, w dniu swoich prymicji, a więc pierwszej mszy świętej w swojej rodzinnej parafii, Odprawia tę mszę świętą i później jest taki zwyczaj, że właśnie rozdaje prymicyjne obrazki, pamiątkę właśnie tego święceń kapłańskich. I zazwyczaj właśnie na takim obrazku prymicyjnym jest jakiś tekst, który nowo wyświęcony ksiądz, nowy prezbiter sobie wybiera. Ja właśnie wybrałem ten tekst. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Księża różnie sobie te teksty wybierają, różne teksty piszą. Każdy szuka jakiegoś tekstu, który, czy zapisuje tekst, który jakoś mu był bliski przez formację seminaryjną, czy który chce być, jakoś wybiera sobie, że był takim jego myślą przewodnią. Ja szukając tekstu na obrazek prymicyjny jakoś nie wiedziałem, jakim kluczu pójść i wpadłem na taki pomysł, że będę po prostu czytał sobie Pismo Święte i jeśli jakiś tekst mnie jakoś tak wewnętrznie, nie wiem, poruszy, zainspiruje, jakoś no, poczuję przy tym tekście jakiś, nie wiem, znak, że to jest ten tekst dla mnie, to ten tekst wybiorę. I pamiętam właśnie, że modliłem się w kaplicy, czytałem, czy tak wertowałem to Pismo Święte, przeglądając poszczególne teksty i nagle właśnie, kiedy wzrok padł na ten tekst, jakoś serce mocniej zabiło. Ciężko to tak wyjaśnić, z jakiego powodu to, no właśnie, prosiłem Pana Boga o znak i taki znak mi dał, że, że właśnie wiedziałem, że to jest ten tekst, że ten tekst mam zamieścić na obrazku prymicyjnym. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie, we mnie Chrystus. I stąd ten tekst dla mnie właśnie, tak jak powiedziałem na początku, bardzo bliski. I on jakoś no, towarzyszy mi już przez trzynaście lat kapłaństwa i, i, i będzie towarzyszył. To jest powołanie z tajemnicą i ksiądz jest alter Christus, czyli drugi Chrystus. W imieniu przecież Chrystusa sprawuje sakramenty, użyczam mu swojego głosu, swoich rąk, nóg, swojego ciała, do tego, by on mógł działać nadal w świecie. Dlatego ten tekst wyraźnie, wyraźnie mi tutaj, można powiedzieć, spasował, tak, że, że od momentu święceń żyje we mnie Chrystus, choć nadal prowadzę życie w ciele, choć nadal wyglądam tak samo, można powiedzieć, zachowuję się tak samo, z takiego, a nie innego domu wychodzę, w takim, a nie innym seminarium zostałem ukształtowany na, na kapłana, więc prowadzę nadal życie w ciele, ale obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego. Więc no, tak to ten tekst jakoś się realizuje w moim życiu. Tyle o pierwszym czytaniu. Psalm szesnasty. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. I tutaj takie piękne słowa. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Ty jesteś Panem moim. Pan mój los zabezpiecza. Więc ilekroć wzywam Pana Boga, chronię się pod Jego skrzydła, wzywam Jego pomocy, Jego opieki, tylekroć Pan Bóg właśnie przychodzi z pomocą. I druga zwrotka, bardzo piękna również. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek. A więc błogosławię, czyli uwielbiam, uwielbiaj Pana Boga, módl się tym psalmem i swoimi słowami, dziękując Panu Bogu za różne dary, łaski w Twoim życiu. A dalej, bo serce napomina mnie nawet nocą. No właśnie, Pan Bóg ma swoje możliwości, może przemawiać poprzez sny, może nam o czymś przypominać. Proś Go, dziękuj Mu, rozmawiaj z Panem Bogiem. A dalej jest, zawsze stawiam sobie Pana przed oczy, On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. I tutaj można postawić, postawić sobie pytanie, czy ja faktycznie zawsze stawiam sobie Pana Boga przed oczy, czy Pana Boga nikt ani nic mi nie zakrywa. Mamy prawo mieć różne rzeczy i obyśmy mieli tych różnych dóbr ziemskich jak najwięcej. Niech Pan Bóg nam w tym wszystkim błogosławi, żebyśmy mieli dobrą pracę, piękny dom, samochód, żebyśmy mieli wszystko to, co nam jest potrzebne do normalnego, godnego życia. Ale gdyby cokolwiek, choćby najmniejszego, zaczęło przysłaniać nam Pana Boga, to nie będzie to dobre. Cokolwiek albo ktokolwiek może przysłonić nam Pana Boga współmałżonek, może przysłonić nam Pana Boga dziecko, może przysłonić nam Pana Boga praca, rzeczy materialne, różne, różniejsze. Więc czy zawsze stawiasz sobie Pana Boga przed oczy? On jest po mojej prawicy. Wtedy właśnie nic tobą nie zachwieje, gdy tak będzie. I teraz Ewangelia dzisiejsza, <clears throat> bogata w treść, mówiąca właśnie, można tak to streścić, że kto trwa w Chrystusie, kto jest wszczepiony w Chrystusa jak winny, jak winny krzew, ten przynosi owoc obfity. I Pan Jezus tutaj posługuje się tym obrazem winnego krzewu i tłumaczy, że Jezus jest tym prawdziwym krzewem winnym, Bóg Ojciec jest tym, który uprawia, czyli jest ogrodnikiem. I, i mówi tak: każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każda, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. A więc Bóg, który jest tym ogrodnikiem, On obserwuje i, i to tak, no właśnie, dobrze się trzymać tego obrazu. Jeśli komuś zależy na y, dobrych owocach winogrona, no to przychodzi z, z, z nożycami i gałązki, właśnie te latorośle, które widzi, że nie przynoszą owocu, to po co to trzymać? To trzeba odciąć. Niech wyrosną nowe, albo niech się umocnią tamte, które, które wydają dobre owoce. I oczyszczanie, dalej oczyszczanie. Co to znaczy oczyścić gałązkę? Oczyścić gałązkę znaczy poprzycinać ją z, z, ze zbędnych pędów, żeby ona była mocniejsza, żeby wydała większe owoce, żeby więcej tych owoców było. I to tak przekładając na nasze życie, czasem właśnie tak się dzieje, że Pan Bóg nas oczyszcza z różnych spraw. I to oczyszczanie może być bolesne. To oczyszczanie, tak jak w przypadku tej winnej latorośli, wiąże się z tym, że trzeba coś odciąć, trzeba coś stracić. Ale Pan Bóg właśnie w trosce o nas może nas czegoś pozbawić po to, żebyśmy wydawali lepsze owoce, po to, żebyśmy byli silniejsi, trwalsi. I dalej Pan Jezus mówi, trwajcie we mnie, a ja was trwać będę. Jeśli będziemy jednoczyć się z Panem Bogiem poprzez modlitwę, poprzez Słowo Boże, poprzez sakramenty święte, to Bóg będzie w nas trwał. I teraz zobaczcie, jeśli przychodzę na mszę świętą, przyjmuję Komunię świętą, to, to ja zabieram ze sobą Chrystusa wszędzie tam, gdzie, gdzie później pójdę. Czyli faktycznie Bóg będzie we mnie trwał. I dalej Pan Jezus podkreśla, że podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w krzewie winnym, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Więc jeśli ktoś się odcina od Pana Boga, odcina się od Kościoła, odcina się od sakramentów, od modlitwy, to musi mieć świadomość, że jest już taką latoroślą odciętą i ta latorośl, mało tego, nie tylko, że nie wyda owoców, ale ta latorośl skazana jest na uschnięcie, na zniszczenie. Wiele osób właśnie tak się czasem łudzi, że a ja nie potrzebuję Kościoła do zbawienia, ja nie potrzebuję Chrystusa, ja nie potrzebuję sakramentu, ja sobie sam poradzę. Na jakiś czas to może być bardzo właśnie takie złudne, że tak jak by się odcięło tą gałązkę, winną latorośl, to ona, ona przez jakiś czas będzie zielona, będzie miała swój zapach, natomiast prędzej czy później ona uschnie. Nawet gdyby ją do wody wstawić, to ona no, podtrzyma chwilę swoją zieloność, swoją żywotność, ale bez wszczepienia w inny krzew, bez przepływu tych wszystkich soków, minerałów, taka latorośl uschnie. Podobnie dzieje się właśnie z ludźmi, którzy odchodzą od Kościoła, odchodzą od Chrystusa i chwilę, chwilę jeszcze mi się wydaje, że o, wszystko jest w porządku, wszystko jest normalnie, nic się takiego nie dzieje, a to jest właśnie bardzo złudne. Prędzej czy później to, uschnie. I jak pisze w Ewangelii Mateusza, Jana, przepraszam, zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. I dalej Pan Jezus nam pokazuje piękną rzecz. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poprosicie o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Stawia tutaj Pan Jezus warunek, bo my bardzo często skupiamy się na tym, o fajnie, poproszę o cokolwiek chcę i będę, Pan Bóg mi powiedział, że się wszystko spełni. I wiele osób może być rozgoryczonych, bo tyle się modlę, tyle o coś proszę i tego nie dostaję. Dlaczego tak jest? Zapytaj się, czy trwasz w Jezusie Chrystusie, czy z Nim jednoczysz właśnie, jak wspomniałem, poprzez modlitwę, sakramenty, poprzez Słowo Boże. A dalej, czy słowa Boga trwają w Tobie, a więc czy, no właśnie, czy, czy zachowujesz to, co Bóg do Ciebie mówi w Ewangelii, w przykazaniach, w nauce Kościoła, czy żyjesz według tego? Jeśli właśnie będziesz trwał i będziesz żył według tego, to wtedy jest tutaj wyraźnie napisane, poprosicie o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. I dalej y, y, takie podkreślenie, dlaczego się to spełni, napisał Pan Jezus, pan ewangelista, słowa Pana Jezusa. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. A więc yy, to jest niesamowita zachęta do tego. Pan Bóg pragnie naszego szczęścia, pragnie, żebyśmy normalnie żyli, dobrze żyli yy, i yy, właśnie pokazuje nam, co robić, żeby to szczęście ziemskie osiągać już tu na ziemi, potem wiecznie w niebie. Pokazuje, co robić, jakie warunki spełnić, żeby Bóg mógł właśnie nas obdarzać potrzebnymi darami. Bo może ktoś by chciał właśnie dalej na tym obrazie winnego krzewu wydawać owoce, być zieloną gałązką, tak? Ale odciął się i, no i oczekuje, żeby Pan Bóg jakieś cuda sprawił. Jeśli gałązka jest odcięta, to właśnie tylko prędzej czy później czekać go na uschnie i zostanie wyrzucona i spalona. Więc trwaj w Chrystusie, w winnym krzewie, jednocz się z Nim i wtedy proś o cokolwiek chcesz, a to się spełni. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do usłyszenia.